Czy synteza jądrowa zdąży być dostępna na tyle wcześnie, by wpłynąć na odwrócenie zmian klimatu spowodowanych paliwami kopalnymi? To bardzo trudne pytanie, gdyż tak naprawdę nie wiemy, jaki jest horyzont czasowy na odwrócenie zmian, które już do tej pory spowodowaliśmy, wykorzystując paliwa kopalne. Jeśli chodzi o technologię reaktora syntezy termojądrowej, no, uważa się, że potrzebujemy jeszcze kilkudziesięciu lat, żeby ta technologia stała się dla nas użyteczna, żeby pozwalała na produkcję prądu elektrycznego. Oczywiście w tym czasie będą też zachodzić zmiany związane z wykorzystaniem paliw kopalnych, choć już teraz można zauważyć, że gospodarki krajów wysoko rozwiniętych zmierzają w kierunku większego wykorzystania energii z paliw odnawialnych, ze źródeł odnawialnych. Uważam osobiście, że nawet jeśli mamy tą perspektywę kilkudziesięciu lat wprowadzenia energetyki termojądrowej do naszej gospodarki, to nie powinniśmy przestawać w działaniach i w wysiłkach, które nas do tej energetyki termojądrowej doprowadzą. Nawet jeśli w krótkim horyzoncie czasowym nie będziemy w stanie za pomocą energetyki termojądrowej odwrócić czy zatrzymać zmian klimatycznych, to w dalszej perspektywie takie źródło energii, jakim jest energetyka termojądrowa, które może być powszechnym i bardzo wydajnym źródłem, wydaje się być dla ludzkości niezbędne.